Ta strzelba mu wypierdoliła za tyle. Granat, granaty w niej.
O kurwa.
Nie, auto nam wyjebało. Ujebali mi koleso.
Jebali mi koleso.
Kurwa, potrącili mnie, record video.
No, widzę, że no... Będzie dobre.
Ah, the Gunzerker. Frightening yet very.
O ty kurwo.
No ja cię podniosę, nie? Którym się udziela Killing Floor i chciałem cię leczyć już. <laughs>
Hmm. Co on kurwa? Aha, fajnie zjechał.
To ten nawet na... Jak zginiesz, nie?
A to w sumie chuj, jak zginiesz bez pieniędzy, to też się zrespisz.
A!
Auć. Chcę ci pomóc. A już nieważne.
A spoko.
W i... Dobra, chujowy ten shotgun trochę. Te, tak działa, jakby nie chciał działać tak trochę. Bany obdziwko. Dobra, Allahu Akbar. Aha, jednak nie. Co? Nie zabiło to!
O!
Jak my tu mamy wejść? Okay. No to trzeba tej motomamy. A, włącz zasilanie bramy. I tam do tyłu trzeba i tam odpalić zasilanie.
Stanty. O kurwa, ty!
What the fuck? Ty, ja kurwa...
Jesteś... Kurwa, po... Bez tekstury!
Wsiadaj!
What the fuck?
Ale faza!
<laughs> Co?
What the fuck?
Co jest, kurwa?
Ej, jak ja tu kurwa... Okej. Okay. Ciekawe.
Jak wysi- wysiadłem, to właśnie ten... A jak wysiądę? Co się stanie? No jestem.
Tu tekstur chyba nie ma po prostu, wiesz?
Właśnie tekstur, teksturach. No, no, no.
Wyjdź sobie przez to. Jakie kurwa głupie. I to przypadkiem <laughs> znalazłem.
No, tekstur nie ma bez kitu. Haha.
Kurwa, wszedł się wjebałem w budynek i okazuje się, że to budynek bez tekstury.
Dobra, można, można górą przejść. <laughs> Siadaj.
No w sumie, czekaj, ty. W sumie speedrun, dobra, dobra. Jak ty tam, a to po prostu co, wszedłeś w bud... A, tu można po prostu po kamieniu się wdrapać.
Tak. Z góry ich, dawaj.
I tam... Kurwa, oni obijają mocno.
Skibidi.
A toporami tutaj próbuję dorzucać w ogóle.
Hm.
O kurwa! Dobra!
Spadł, dobra.
Nie powstrzymają mnie, jestem niezniszczalny. Gdzie oni kurwa są? Tam gdzieś siedzi u góry.
Na mapie widzę, ale...
Tu, tutaj jest o mnie. O, tam jest jeden.
Ty, dobra. Snajperka, kurwa, i lecimy.
O kurwa, to grubas jest. Kurwa, bije mocno, kurwa, chodź tu. Dobra, S. Czekaj, gdzie mamy ten plakat? W ogóle jak, jak to mieliśmy zasilić bramę?
A ja z góry.
Włącz zasilanie bramy. Do której mieliśmy wejść mnie rzucanym? trzynaście. Już mam na nowo ten umiejętność. To, że w pizdę sobie sam kilka razy zajebałem tym. Ale to. Czemu jakbyś siusiaka do mnie strzelał, ty zboczeńcu mały.
Hm.
O, jestem tym teraz, pa! Wielkim mutantem.
O kurwa.
Bo jak miałem trzy, poniżej trzydziestu trzech procent zdrowia, nie? Ale szybszy jestem o wiele, bo to widzę. Mam poziom nowy.
O kurwa mać. Jaką, jaką rękę w ogóle masz?
Walę konia prawą!
<laughs> Tak.
Dobra, czekaj, jeszcze sobie umiejętność z nią napierdalać.
Bo sidło, dobra, okej.
Tutaj jest ten, na, na amunicję widzę te, te, te. Albo nas będzie autem próbować
Mhm.
Oh, I nearly forgot to mention.
potrącić, albo coś tam.
No, masz być auto.
If you would like me to not eat you until after you were dead, I understand and respect your wishes. I will also completely ignore them.
Aha, ty szmato, zignoruj.
Ehm.
O, Nikokado awokado. Oliwka Brazil?
I'm so glad you could make it. I'm gonna kill you and make sandwiches out of your corpse.
Na dźwigu ją kurwa słyszałem.
O, znów się zaczyna.
Minigany ma, o kurwa.
To pewnie granatniki raczej, nie?
Ehm, ona zaraz umrze.
Tego.
Pleasure to be here, Torg.
Aha, dobra.
Kurwa, co to się odpiera? Czemu się o siebie blokują?
Następni. No i dobrze.
Kurwa mać, co się dzieje?
Simple, Torg. Motor Mama may have a chip on her shoulder and a gut full of baby flesh, but my Vault Hunter
A. Tak.
Ja po prostu, ja tą strzelbą napierdalam.
survived a run-in with Handsome Jack himself.
O, jaki dźwięk wydacie. Co ona, kurwa, jak ona, ona, wiesz jak ona wygląda, jak tym jeździ? O, się wyjebałem, zaraz się podniosę. Wiesz jak ona wygląda, jak ona tym jeździ? Jak, kurwa, jak masz te, te dla grubych ludzi te wózki jebane w Walmarcie czy coś.
Tak, tak. Niby jest. Coś złe.
A, bo oni się tam zrespili po prostu.
A!
Ale...
Brama się zamknęła, ale, się, ale nagle się otworzyła. Dawaj go. O.
Chyba niepotrzebnie tę umiejętność odpalałem.
Je.
W którym momencie odpaliłem.
Getting a Vault Hunter! <sighs> Sorry, Hemhawk. At least the Vault Hunter will make it quick.
No.
A no jest.
Mogę cię zrizować?
Yo. Cieniasie, o. Nie z kim zadzierasz.
He said, no? Well, there's only one thing to do. Look him in the eye, nod politely, and kill the living crap out of him!
<laughs>
I just want an autograph, you big bully!
I...
Kurwa, mocno ma to. Ma kurwa kolegów. Znaczy już nie, zaraz nie będzie miał. A pokazać ci magiczną sztuczkę?
Pięknie.
Thanks for help. I may not have gotten an autograph, but that thing's even better.
O, ma, mamy głowę jego.
You know, his cage and lead him through some of his favorite spots.
O kurwa, ognisty.
But be careful, he is a very affectionate
Co?
Chyba nam auto molestują.
puppy, and he'll love your face off if you don't stay ahead of him.
No wypierdalaj, kurwo. No.
No. <laughs> A ich wyjebało.
Run like the mother humping wind!
Nie no.
Biegnij, biegnij. A no tak, bo on będzie cię gonił, nie? Żeby ci najebać. No kurwa, on mnie molestuje tym autem. Znaczy motocyklem.
Don't shoot my doggy too much! That looks like Enrique got bored. Pop him once, he'll start chasing you again.
A, tylko mam właśnie go co jakiś czas strzelać, żeby się nami zainteresował, nie? Tak jak w tamtym było. Dlatego najpierw jakąś chujową broń wyciągnął.
Aha. Tylko żeby go nie... Tylko żeby go nie, właśnie nie zabić.
Those legs up there, you doing ace!
Choć nie, on nas... No pykcza debili. Właśnie jemu to trochę przyjebało chyba, to mi się wydaje. Ale dobra, jest git,
Enrique gets bored easily. Give
No ja trochę to tam.
idziemy.
him a little love tap, show you mean business.
Chodź piesku na spacer.
Tego weź, pro, prowadź.
Chodź. Nie, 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 tak nie robimy. To nie do mnie. Miśka, kurwa, babku, czokoladku tutaj.
Tak, banana. O nie, we mnie, na mnie skupił.
Whatever happens, don't look back.
Jabłko. <laughs>
O, szlak jest tuż za mną.
Eee.
<laughs> Choć on masz tak dużo bra...
Nearly done. Pop those legs, girl.
A!
Teraz tam. No dawaj.
A, dobra.
Pa, pa, pip, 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 pip. Gdyby mu wyjebał z rakietnicy, to by przeżył to i by miał pełne zdrowie.
<laughs>
Kurwa, kusi, że to przetestuję, z drugiej strony boję się go odpierdolę przypadkiem, nie?
Tak, no.
Who's a tired little puppy? Is it Enrique? Yes, it is. Good job, girl.
Aha.
Enrique looks good and
No
Aha, on...
pooped.
w-, do środka
Spacerek!
Whenever you're done.
właź, debilo, a nie leżysz pod tym. Wróć do Tiny.
Tu chodź. Tu, patrz, jestem przynętą.
Yeah, girl. That's my puppy, and he was already tired out. You cold. I like it.
He. Bo śpi. Ty, a jak go zajebiemy teraz? Bo jest wtedy wróć.
No właśnie. O nie!
Why? Well, that's that.
To slody.
Who wants ice cream?
<laughs>
No jelo, dobra, no to idziemy.
Okej, okej. O! Tak, ten.
O, Eridium.
Nie, nie. Obraz.
Pan żeton. A obraz.
Obraz, no.
Tam coś jest za zebranie ich dziesięciu chyba.
No, no to, takie, to było takie... O nie! Anyway. <laughs>
Oh no.
Tak, oh no, anyway.
To jest achievement za zebranie dziesięciu obrazków tej właśnie.
Hmm. Ten.
Wziąłem.
Co?
Podniosłem Eridium z daleka, po prostu odsuwając się.
A.
Gówno.
No to mało chyba było, co?
Cztery.
A, nie, no to, to nie jest tak źle.
O, znowu Eridium cztery.
Uuu. A tutaj brońka jakaś, dobra. Zobacz sobie.
O, wiśnie trzy.
Siódemka? Siódemka? Kurwa, nie. Już myślałem. Poziom za sto pięćdziesiąt. O kurwa.
O, siódemka. To są jakieś skiny, które mam, więc je może odblokować.
Fuck.
O, niepotrzebne.
Okej. Nie chcesz?
No ja już mam odblokowane.
Mhm. O ja! Ładnie.
O, to jest. Ja już sto trzydzieści dwie sztabki mam, nie? Do wydania.
Ja jedenaście.
O.
Brońka. Fajnie. Dobrze. Granat. Dobra. Jeszcze dwa razy mogę kliknąć. O, wiśnie, wisienki, ale to...
O.
Wisienka, no. No to jeszcze raz. I jeszcze raz. <laughs>
Jebany hazardzista.
Hehe.
Nie.
Nie.
Chyba, że masz jakiś, jakiś broń do...
Jaka broń?
What makes you think they'll survive?
You ever heard of a guy named Captain Flint?
King of the Rippers?
He was, until he met the Vault Hunter.
To jest jakieś przejście.
O, obraz.
Sugar, my Vault Hunter has laughed at Handsome Jack, defeated the Bloodshots, killed Pyro Pete, and single-handedly defeated more of Pandora's horrors
Aha!
Tak, tam się blokuje ten
No, no, no.
parkour. Członek fan klubu, poziom kozactwa cztery.
Sru! <laughs> Boom.
O! To czterysta.
Okej. Jakaś magazynka. Lekko życie nie.
the other gladiators in the tournament. Just one teeny tiny message. Motor Mama, Flyboy, Piston, if you have any desire to survive this tournament, you'll listen to my message very carefully.
O, tu w ogóle to jest Damian tu na chwilę.
Lecę, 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 lecę.
Run.
A ty jesteś... O, o czekaj, ty... Tu nie ma tekstury znowu. A, już nie wejdę, fajnie.
Hehe, frajer. Dobra, wypierdalam dalej. Zaraz sobie kurwa, że mi w dupę pocałować. Jestem całkowicie za kamieniami.
Aha, <laughs> okej. Okay.
Okej. O, obraz.
Moxie, Moxie! I want to be on the show.
Don't, Tina!
I'm gonna be on the show. I'm gonna be a star of the show.
Moxie, who the hell is that?
Just a trainer I hired. Don't worry about her.
It's the Tina Show, starring me, Tiny Tina. Tonight our special guest is Mister Torgue. Mister Torgue, tell us a little bit about yourself.
Well, Tina, I'm forty-three. I'm the founder of the Torgue Corporation.
Don't encourage her.
That's the end of my show. I'd like to talk about musical guest Kyle moderation. Good night, everybody!
So, did you actually want to ask me the question, or...
Tina said goodnight, Moxie. Show's over.
Ty, <laughs> ty ja powiedziała dobranoc. <laughs> Koniec programu. Gdzie to ostatnie? To jest ostatnie nagranie. O tutaj.
So, Moxie, what are you and the Vault Hunter gonna do if y'all open the vault?
Wziąłem.
Personally, I plan on getting back in the limelight. Open a new Underdome, hear the crowd screaming my name again. The interviews? Gorgeous. Just bring 'em back to me and I'll make sure they're broadcast all over the crater.
Dobra, no to trzeba jej zanieść to. Zrobić tego głównego questa.
Whatever. That painted down bicycle of yours won't change anybody's mind.
Dobra.
We all know you're nothing more than a scared little coward.
Wymalowana lakierna. Nie, nie, proszę tutaj kurwa. Matki nie obra... Ty jej nie ruchasz, nie będziemy ją ruchać. Prosto, prosto. Ja ci tłok w dupę hopie wsadzę, nie? Nie masno.
Hm.
<clears throat> Tu, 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 tu.
E, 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 e. Git.
Ła, ła, ła. O kurwa. No i chuj. Bo akurat mi go dobiłeś i akurat chciałem się wyjebać przy nim.
Wiesz co? Chyba te granaty mnie dobiły. Bo przyleciały tutaj.
A to może...
Kurwa.
A jebać.
Jak miałem takie, zaraz ci poniosę tu, chuj.
What's this? The Vault Hunter is breaking into Torgue security. What a renegade! A renegade cop who no play by nobody's rules until the commissioner assigns him a talking robot dog for a partner who helps him track down the crime syndicate that murdered his family, all the while teaching him a little something about life in the process Thursdays at nine.
Czwartki o dziewiątej. A to ma chujowy fire rate i to aż czuję, ale obrażenia nawet idą.
Spadłem.
Ale już tą strzelbę w miarę ogarniam teraz. Nawet mocno jest.
Hmm. To moja jest lepsza.
Albo
dwanaście magazynków. A strzela dwoma, właśnie zgorzelaniejsza.
You're near the security box. Open it and grab the keys to the forge.
Aha. A, bo on powstaje, dobra, to masz tutaj granat i Elonara. Spadłem znowu.
Nie.
Macie ten granat, kurwa.
A tutaj serio klucz jest schowany?
Great. Now you can get into the forge, take down Flyboy, and become the number two badass on the leaderboard.
Serio? Serio? Ale serio? Ale serio?
Ale, ale, ale serio?
Da się tu wyjść jakoś tak szybciej tędy.
<laughs> Tutaj, tak. O. <laughs>
Hmm.
Wiesz co, tak od boku, bo tutaj jest za nisko, wiesz? O tutaj, no, no. Bo to ci blokowało, nie?
Hmm.